Na oddziale kardiologii wykonujemy rozmaite procedury zabiegowe. Najczęściej implantujemy stenty, wykonujemy angioplastykę wieńcową w przypadku choroby wieńcowej. Dodatkowo zamykamy uszka lewego przedsionka, szczególnie u pacjentów narażonych na krwawienie z większym ryzykiem krwawień. Zamykamy również ubytki typu P F O i A S D. To są zabiegi wykonywane przezskórnie, a więc należą do grupy zabiegów małoinwazyjnych. A wspólnie z oddziałem kardiochirurgii wykonujemy bardzo dużo zabiegów implantacji zastawek typu TAVI, czyli w przypadku pacjentów ze stenozą, zwężeniem zastawki aortalnej robimy małoinwazyjną procedurę wszczepienia takiej zastawki. Specjalizujemy się w leczeniu choroby wieńcowej, wad strukturalnych serca i niewydolności serca, oczywiście nie pomijając innych jednostek chorobowych w zakresie chorób sercowo-naczyniowych. Ponadto prowadzimy współpracę z Centrum Badawczo-Rozwojowym American Heart of Poland, dzięki czemu mamy możliwość wdrażania i testowania unikalnych terapii, zarówno leków, jak i nowoczesnych urządzeń stosowanych w chorobach układu sercowo-naczyniowego. Oczywiście wszystkie te procedury, o których mówię, a więc kardiologiczne, kardiochirurgiczne, stenty, bypassy i tak dalej, wykonywane są w ramach kontraktu z Narodowym Funduszem Zdrowia. Uzupełnieniem są programy lekowe, które tutaj prowadzimy, jak również badania kliniczne. Dzięki tym badaniom klinicznym możemy stosować leki na wczesnym etapie rozwoju, które na przykład służą do skutecznego i bezpiecznego obniżenia złego cholesterolu L D L, czy popularnej i tej złej obecnie lipoproteinie A. Duży nacisk kładziemy na techniki przezskórne, ale również ścisłą współpracę z kardiochirurgami. Na czym to polega? Na sali specjalnej, sali hybrydowej coraz więcej zabiegów wykonujemy kardiolog obok kardiochirurga i kardiochirurg obok kardiologa, wymieniając zastawki, zamykając różne nieprawidłowe struktury, otwory w sercu i dzięki temu skracamy czas pobytu pacjenta w szpitalu i oczywiście zwiększamy jego bezpieczeństwo i komfort.